Cześć, tu Magda z Doradzam w I T. W tym wideo chciałam Ci pokazać, jak szybko możesz sobie zrobić zdjęcie w tle Facebooka właśnie w Canvie. Więc tak, tworzymy sobie projekt, tu sobie wpisujemy właśnie Facebook i zaraz pokażą Ci się możliwości tworzenia grafiki na Facebooku. No i tutaj mamy, mamy już, możemy skorzystać z, z takiego szablonu zdjęcie w tle dla Facebooka. Zauważ, że ma ono rozdzielczość tysiąc sześćset czterdzieści na dziewięćset dwadzieścia cztery piksele. No i teraz możemy sobie wybrać jakiś taki szablon. No i oczywiście do niego możemy użyć swoje zdjęcia. Weźmy po prostu pierwszy, który mamy tutaj. I tutaj widzisz, są zdjęcia, które są z Canvy. Usuniemy je. Czyli tak, klikamy sobie, ma to być, ma to być wideo dla osób, które po prostu dopiero zaczynają, więc będę omawiała dokładnie co i jak tutaj klikam. Więc tak, najeżdżasz kursorem na zdjęcie, ono się podświetla, klikasz sobie, zauważ, że to jest taka siatka, więc klikasz sobie na pierwszą i na klawiaturze wybierasz sobie Delete. No i ono Ci się usunęło. I tak samo robisz z kolejnym zdjęciem. No i teraz zauważyłaś, że tutaj w naszym szablonie te zdjęcia się usunęły. Teraz kliknij sobie gdzieś właśnie w tyle, tak żeby Ci się zaznaczyło na niebiesko cały ten obszar. Tutaj w tym lewym rogu zauważysz, że to jest kolor tła, czyli podświetlił, podświetlił Ci się właśnie kolor tła. Kliknij sobie na niego. No i teraz możesz sobie wymienić kolor tła. Jeżeli masz już wybrane swoje kolory marki, na przykład gdzieś w notatniku, wybierzemy sobie tutaj, załóżmy, ja tu jakiś kolor mam, to klikasz, zaznaczasz ten kolor, klikasz na kolory tutaj, na taką paletę i dajesz kontrol V, bo masz w pamięci kolor, kolory swojej marki. Jeżeli nie masz takich kolorów, to możesz sobie właśnie wybrać. Jeżeli dopiero zaczynasz, to możesz sobie wybrać jakieś kolory z palety. Na przykład wybierzmy sobie coś, coś takiego.
I teraz tak, może wybierze, wybiorę sobie coś jednak jaśniejszego, dlatego że mam przygotowane takie logo, które jest, wybierzmy sobie taki pastel. I teraz tak, kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, to jest wymiana tego napisu. Czyli klikasz sobie właśnie tutaj, teraz podświetlił Ci się na niebiesko ten napis. Dwa razy klikasz sobie na czcionkę, tutaj widzisz, że już możesz edytować ją. Wybierasz sobie swoją czcionkę, którą, którą używasz. I teraz tak, jeżeli tutaj w Canvie, w tej bezpłatnej wersji nie masz możliwości używania czcionki swojej marki, jeżeli chcesz używać po prostu, jeżeli chcesz używać swojej czcionki, to musisz tu wykupić dostęp Pro do Canvy. Użyjemy sobie tutaj właśnie jakiejś bezpłatnej czcionki. No i tutaj załóżmy, że to będzie, to będzie zdjęcie w tle Twojego biznesu, czyli na przykład jakieś tam. Tu możesz sobie oczywiście powiększyć, jeżeli będziesz chciała. Tutaj masz właśnie rozmiar czcionki. No i tutaj sobie zaznaczasz. Teraz tak, ten obiekt, żeby go, żeby go przesunąć, to musisz sobie chwycić właśnie kursorem, który właśnie, który będzie wyglądał, o tak, taki krzyżyk. Tutaj Canva Ci podpowiada, jeżeli chodzi o rozmiar. No i teraz tak. I teraz korzystamy ze, możemy jeszcze tutaj, możemy sobie wymienić kolor czcionki, czyli tutaj masz kolor czcionki. Możemy sobie to jeszcze powiększyć. E, może zmienię sobie jakąś taką kursywę jeszcze dodam. I tutaj coś takiego. Tutaj możesz naprawdę się pobawić, jeżeli chodzi o, o te czcionki, przy czym taka uwaga, że jeżeli wybierzesz sobie jakąś czcionkę, to pamiętaj, że jeżeli będziesz miała swoją stronę internetową, to nie zawsze jest taka możliwość, że, żeby używać tej samej czcionki na stronie internetowej. Także no, jeżeli chodzi o napis, to można użyć Jeżeli chodzi o napis jakby swojego biznesu, to wydaje mi się, że lep-, lepszym wyjściem będzie używanie jakiejś bardziej popularnej czcionki. Więc tak, no i tutaj mamy już tą czcionkę wybraną. Teraz wchodzimy sobie do zdjęć. No i tutaj możesz sobie przesłać swoje zdjęcia. Ja tutaj mam już pobrane jakieś właśnie swoje logo. Możemy też zamiast tego napisu tutaj wybrać sobie na przykład logo, które, jak zrobić takie proste logo, też nagrałam o tym wideo, także możemy jeszcze to załóżmy usunąć i pokażę Ci, jak można właśnie, tu już w tym momencie dodamy sam telefon, czyli zaznaczam, to przesuwam troszeczkę na górę, no i tutaj mam to logo, które wcześniej stworzyłam. Dodajemy sobie na przykład, nie wiem, telefon, w podobnej oczywiście czcionce. Zostawmy to może tak. Teraz pokażę Ci, jak pobrać zdjęcia. No i tutaj możesz skorzystać ze zdjęć, które są bezpłatnie w Canvie lub możesz zakupić zdjęcia. Ale spróbujemy zrobić to całkiem za darmo, czyli na zasadzie drag and drop po prostu przesuwamy sobie zdjęcia. Jeżeli właśnie interesuje Cię tutaj jakiś konkretny temat, to sobie wpisujesz właśnie. Tu już jest, tu jest możliwość wpisania w języku polskim. I tak jak widzisz, z tych darmowych zdjęć też sporo można sobie tutaj wybrać. Można jeszcze wpisać coś takiego tematycznego lub no jak najbardziej dobrze by było, żebyś miała swoje zdjęcia, które pokazują Twój biznes. No ale tutaj ja akurat nie mam czegoś takiego, więc użyjemy te, które są tutaj. No i tak wygląda, to jest najprostszy sposób stworzenia takiego właśnie zdjęcia w tle. Tu jeszcze zmienimy, jeszcze zmienimy kolor.
Jeżeli masz, jeżeli właśnie masz tutaj kolor w notatniku, to jak najbardziej możesz go sobie wybrać właśnie z notatnika. Też Canva też pomaga, jeżeli chodzi o wybieranie kolorów, dlatego że tutaj te ostatnie kolory wybrane Ci się zapamiętują, a też tutaj masz coś takiego jak kolory zdjęć, więc też możesz dodać, na przykład zrobić ten napis w takim kolorze jak któryś z tych ostatnich właśnie zdjęć. No i to wygląda tak. Teraz sobie pobierasz taki plik P N G. Zauważ, że jeżeli chodzi o zdjęcia, które mają przeźroczyste tło, to już jest opcja płatna. Ale to w zupełności wystarcza, jeżeli chodzi o dodanie tego na Facebooka. No i to jest tyle, takie podstawy Canvy. Jeżeli masz jakieś pytania, to napisz w komentarzu. Jeżeli Ci się podobało, to subskrybuj mój kanał i zapraszam do oglądania.